Tolerancja i empatia to liczy się dla D J Wiki. Virginia Schmidt stara się uczyć szacunku do tych wartości osoby młodsze od siebie. Niemal codziennie uczestniczy w spotkaniach, konwencjach, gra na imprezach międzypokoleniowych, ale też w klubach w całej Polsce. Jest najstarszą D J-ką w kraju, a może i na świecie. Od lat walczy o prawa seniorów, o ich szczęście i zadowolenie z dnia codziennego. Chce udowodnić, że starość może być piękna. W połowie października leci do Moskwy na Światowe Forum Dojrzałości, na którym będzie miała swój panel. Na nasze pytania odpowiadała podczas festynu o piknik, który zorganizował Dom Kultury Orle Gniazdo z osiedla Lecha w Poznaniu. Spróbujmy powiedzieć właśnie o tym, że nie tylko ta młodzież, o której teraz rozmawiałyśmy, jest piękna, ale tak naprawdę i starość może być piękna i seniorzy powinni się cieszyć z tego, co jest. No, pytam panią, ponieważ jest pani aktywistką od wielu lat i prowadzi właśnie tą dużą grupę <laughs> osób, seniorów, żeby czuli się po prostu lepiej, tak?
No, to znaczy, wie pani, staram się odczarować, powiedziałabym, starość. Uważam, że, wie pani, jeżeli ktoś chce żyć długo, prawda, bo dlatego, że jest to dar, życie jest naszym darem. Jeżeli żyjemy długo, to chcemy żyć pięknie i chcemy żyć, powiedziałabym, dobrze, bo dlatego, że tylko to nasze życie dobre, powiedziałabym, takie szczęśliwe, radosne, daje nam pozytywną energię, że pozwolimy sobie na to, że nie możemy, przeciwdziałamy chorobie, daje nam silniejszą odporność, daje nam również pewne doświadczenie, daje nam motywację do tego, żeby przeżyć ten jutrzejszy poranek też radośnie, bo ta ciekawość życia, to co nas otacza, to jest nasze całe bogactwo, dlatego że to, to jest nasze życie. Wydaje mi się, że ci ludzie, którzy wstydzą się starości, wstydzą się wieku, to robią sobie sami krzywdę, bo dlatego, że nie można ukryć naszego wieku nawet poprzez medycynę estetyczną. Z tego względu, że zewnętrzność nasza to jeszcze nie wszystko. Najważniejsze jest to, co mamy w środku, prawda? Nasze odczucia, nasze postrzeganie tego, co mamy dookoła nas. I to na to, jak patrzymy, to tworzy nas.
Można powiedzieć, że ta muzyka też pomaga pani właśnie.
Tworzy. No, to, to jest...
To jest taka właśnie domena młodości trochę bycie D J-em, a tutaj mamy D J Wikę, która tak naprawdę jest najstarszą D J-ką w Polsce, jak i nie na świecie. Proszę powiedzieć, co pani gra za muzykę?
Proszę panią, gram to, co jest potrzebne w danej sytuacji. Gram pod parkiet, gram pod, prawda, towarzystwo, które się bawi, bez względu na to, czy to jest, jeżeli to jest młodość, no to wiadomo rzecz, jakie to są, prawda, fragmenty muzyki. A tak to są standardy. Gramy lata osiemdziesiąte, siedemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, gramy lata dwa tysiące dziewiętnasty, prawda, dwudziesty będzie. W każdym bądź razie muzyka jest na pewno, pomaga nam budowanie naszej naszego wnętrza, budowanie naszej wrażliwości. Poza tym muzyka daje nam aktywność, daje nam również jak gdyby przeciwdziałanie samotności, bo towarzyszy, towarzyszy nam od zarania, towarzyszy nam od urodzenia do zejścia. Witamy się grzechotką, prawda? Kończymy ciszą. Także to różnie bywa. A z kolei ludzie, którzy kochają muzykę, jeżeli nawet zaobserwujemy muzyków, prawda, jest to taki inny gatunek, powiedziałabym, człowieka. To znaczy, bo czuję tą muzykę w przyrodzie, czuję, prawda, w dźwiękach, w śpiewie ptaków, w szumie drzew. Patrzę na, na życie z miłością, na to, co tylko naokoło nas otacza. I to jest właśnie to takie bogactwo, że inaczej patrzymy również na ludzi, prawda? Inaczej patrzymy na to, na nasze życie. Inaczej, prawda? Bo dlatego, że to jest, patrzymy z miłością. To jest jednak, jeżeli to coś kochamy, jeżeli kochamy życie, jeżeli kochamy ludzi, jeżeli kochamy, proszę panią, po prostu to, że istniejemy, to nie robimy nikomu krzywdy i nie robimy sobie krzywdy, prawda? Czyli uważam, że to jest samo dobre, ja jestem samym dobrem. <laughs> No,
No właśnie o to chodzi, ale żeby tak naprawdę grać, być D J-em, no to trochę trzeba jednak coś tam wiedzieć o tym, no o, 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 o obsłudze sprzętu chociażby.
proszę panią, więc ja, ja może, ja może powiem trochę skromniej, dlatego że ja nigdy się nie utożsamiam z tym, że jestem prawdziwym D J-em. Ja uważam, że los mi sprzyja, ponieważ ja się nigdzie nie pcham, a wszędzie jestem, to jest raz. <laughs> I poza tym, jeżeli zagram raz na imprezie, no to zapraszają mnie na drugi raz. Więc jest to jakieś potwierdzenie, że na pewno, że przy mojej muzyce można się bawić. A to, że ja na przykład nie, ja nie konkuruję z młodymi, ja jestem pełna szacunku i uznania dla młodych D J, którzy skreczują, którzy, prawda, tworzą muzykę, którzy, prawda, czarują, proszę panią, dwadzieścia, pięćdziesiąt tysięcy na, na tym, na, przed sobą. Ja, ja po prostu gram dla pokolenia mego, gram dla, na pokolenia, dla międzypokoleniowych imprezach i mam tą radość, że jestem, że mam wiele sympatii, prawda? Czy to są sympatie wynikające z tego, że ja jestem w tym wieku? Ale ja sądzę, że raczej z tego, że inspiruję też mój wiek i inspiruję tych młodych, pokazując, że nie musimy się bać życia, ani nie musimy się bać naszej starości, która nas czeka, ponieważ ona może być muzyczna, ona może być kolorowa, ona może być artystyczna. To w zależności od tego, jak my ją sobie zaprogramujemy, jacy my jesteśmy, prawda?
Ja myślę, że wszystko to na pewno będzie w filmie, który właśnie powstał o pani. Proszę powiedzieć, kiedy my będziemy mogli ten film zobaczyć?
Wie pani, no, ten film na pewno będzie dopiero gotowy w przyszłym roku. Jest to na pewno duża praca, nie tylko jest to film o mnie, ja jestem tylko, powiedziałam, takim korzeniem, trzonem tego filmu, wokół którego tworzy się cała akcja pokazująca przemianę, przemianę naszego, naszego seniora. To jest takie przeciwstawienie przeciwko stereotypowi starości. Bo wiadomo, że czasy się zmieniają, prawda? Tak samo jak my musimy się, dos-, nie czas się do nas dostosowuje, my do czasu, prawda? I to jest, to jest właśnie całe nieszczęście tych ludzi, że niektórzy nie potrafią zrozumieć, prawda, że żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, że my też jesteśmy nie, nie z jakąś taką żałością czy z jakimś takim sentymentem wracamy do przeszłości, tylko raczej korzystajmy i wybieramy to, co w tej przyszłości jest najpiękniejsze. I wtedy nie mamy żadnego dylematu, prawda? Wybieramy to, że możemy fruwać samolotami, że możemy, prawda, e, korzystać z, z nowoczesnych doświadczeń medycznych, że możemy, prawda, uśmierzyć ból za pomocą środków, że możemy, prawda, również rodzice, którzy nie mają dzieci, mogą za pomocą in vitro je mieć. Czyli po prostu skorzystajmy z cudów techniki, z cudów nauki. To jest dla mnie istotne. I dlatego też, y, dla mnie jest to cudowna sprawa, że jest tyle ludzi otwartych, która potrafi godzić dawne tradycje, które, prawda, są w jakiś sposób, nie, nie utrudniają nam poznawanie przyszłości, tak jak pielęgnowanie świąt, jak pielęgnowanie spotkań rodzinnych, prawda, jak na przykład nasze święta, jak wielkanocne czy bożonarodzeniowe, ale jednocześnie żyją i korzystają z współczesności, prawda?
Proszę Państwa, wakacje się skończyły, ale byliśmy na pięknych nadmorskich plażach bałtyckich i nie tylko.
To, że mamy dużą wiedzę o człowieku, to, że dzięki temu, że możemy wiedzieć, jacy ludzie są, bo tego nie było.
Mamy dzisiaj tutaj między nami, wśród nas kapitana.
Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że po wojnie było u nas, kraj był analfabetów, to trzeba o tym pamiętać, że byli ludzie niepiśmienni, nieczytelni.
Panie kapitanie. I w związku z tym zaśpiewamy piosenkę, kto zgadnie jaką? Brawo, brawo, brawo! Kapitańskie tango. To jest piosenka nowa, więc to będzie przed Państwem premiera.
Więc to też ma swoje znaczenie. I teraz, prawda, jeżeli mamy tak duże możliwości, mamy już tyle ludzi wykształconych, więc wydaje mi się, że jest ku temu, żebyśmy byli teraz mądrzejsi, bardziej Bardziej otwarci, bardziej pełni empatii, szanowali życie.
I Majka się musi teraz mocno skupić, <laughs> żeby to dobrze zaśpiewać. A więc, proszę Państwa, kapitańskie tango, jeżeli ktoś chciałby to tango zatańczyć,
To jest piękne. I ja jestem przedstawicielem tego właśnie pokolenia. Pokolenia seniorów, ale tej grupy, która podobnie myśli.
Dziękuję pani serdecznie.
O, dziękuję bardzo.